Dzień dobry. Korzystając z ładnej pogody, umówiłem się dzisiaj na rozmowę z panem doktorem Janem Przybyłem. Za chwilę mam nadzieję, że go spotkam. Także coś ciekawego nagramy. Zapraszam.
Kurczę, ty, to stówę kosztowała, to masz za 3 złote można kupić.
Aha.
Jasny parasol. Aha.
No i szanowni państwo, napotkałem pana doktora Jana Przybyła
O.
na ulicy Piotrkowskiej.
Ciekawe, ile ta postylla reja kosztuje. A?
Zobaczymy, może w cenie zestawu z McDonalda kupimy kawałek.
A to dwa tomy są.
Tak, są dwa.
O, to pewnie drogie, bo to jest rzadkość w Polsce też.
No nie wiadomo, bo to pewnie było na makulatury oddane.
A to bardzo ciekawy tytuł. Niemcewicz od przodu i tyłu.
Aha. No i tam są panowie tak z zespołu takiego Brosy, też tacy bardzo ten...
A ci z tyłu, tak?
Tak, to też podobno byli tacy z tej mniejszości, która będzie może większością na zachodzie.
Aha. Aha, no podobno w Anglii było.
O, a tutaj książeczka, która podbiła Amerykę 20 lat temu. Seks w Wielkim Mieście, serial był, taka słynna Żydówka Parker chyba grała.
Aha, to te takie zdziry, co myślały tylko...
Tak, co się chwaliły przy sushi i co im kto zrobił. W tym jedna lesbijka chyba.
Aha, no. Aha, no tak. O, to jest bardzo ciekawy pomnik. Proszę Państwa, pokazujący bardzo, no kiedyś prestiżowy zawód. Jeszcze kiedyś latarnie były gazowe. No to taki człowiek właśnie latarnię zapalał, gasił, bo wiadomo, żeby tam się nie ulatniało później i tak dalej. No a później, kiedy już elektryczność weszła, no to ten człowiek właśnie tutaj dbał o to. I patrzcie, wiecie co, i czy to były latarnie gazowe, czy to były latarnie elektryczne. Jakoś nie słychać gdzieś tam w zapiskach, w jakichś pamiętnikach, żeby jakaś chuliganeria je niszczyła, żeby tłukła, prawda, i tak dalej. Czyli po prostu kiedyś ludzie mieli inne podejście do dobra wspólnego. Było coś takiego jak dobro wspólne, dobro publiczne i żadna łajza na przykład nie rzuciła kamieniem, nie potłukła i tak dalej. No, to ciekawe.
A to jest właśnie człowiek też zwany latarnikiem. No były różnego rodzaju latarnicy. My pamiętamy właśnie te wysmukłe wieże latarni morskich. Taki człowiek zwany latarnikiem tam czuwał, żeby no, kiedyś tam dawniej jeszcze to się palił ogień w takich wieżach. No najsłynniejsza taka latarnia, już dawno nieistniejąca, to była w Aleksandrii, Faros, prawda? Ogromna, ogromna wieża, jeden z cudów świata i tam właśnie palił się wtedy ogień, który z daleka widzieli żeglujący, żeby gdzieś tam wiedzieć, którędy płynąć do portu. I właśnie, a to był taki właśnie uliczny latarnik, ten człowiek, który dbał o latarnie uliczne. No dzisiaj, jak słyszałem, to jakiś ludzi takiej podejrzanej konduity chcą nazwać latarnikami, oni mają chodzić po szkołach i co tam mają robić?
Wyszukiwać mniejszości LGBT-owskiej i dbać o jej chyba rozwój taki w tym kierunku.
A to co oni chcą oświecać? Kogo oni chcą oświecać, ci latarnicy nowocześni?
Prawdopodobnie szukają sobie nowego narybku, tak mi się wydaje, no bo
Proletariatu zastępczego takiego, tak?
tak, tak.
Aha, no. No ja nie wiem, no. No ten człowiek dbał o to, żeby w mieście było jasno, żeby było ładnie, no a tam ci o co mają dbać, no o co, nie wiem. Stary jestem, mogę nie wiedzieć.
No i tutaj ciekawa księgarnia o nazwie Bóg się rodzi, prawda?
Tak. Tak, widzimy, proszę Państwa, ewidentne bluźnierstwo. No, tak się dzisiaj ludzie bawią. I ja tylko powiem tak, że dzisiaj mało kto zna Ewangelię, a w Ewangelii jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Chrystus mówi, nie bójcie się, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem już więcej nic zrobić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który kiedy zabije, to ma moc wrzucić do piekła. I tak było kiedyś za komuny. Ta stara ubecja komunistyczna po prostu mordowała, zabijała. No i co? I więcej nic nie mogło zrobić. Ale duszy w człowieku zabić nie mogli, jeżeli człowiek sam się im nie poddał. A dzisiaj ta nowoczesna, prawda, forma ucisku polega na tym, że się człowiekowi mówi, a ty możesz to, a ty możesz tamto. I ten człowiek po prostu stacza się, stacza, a zostaje kompletną świnią. I jest mu jeszcze w tym dobrze, jest nosaczem, jest z tego dumny. No. To jest ta zmiana. Tam zabijali ciało, tam mordowali w kazamatach, a tu zabijają wnętrze człowieka, duszę człowieka, duchowość jego zabijają i robią z niego takiego konsumenta tępego, który tylko ma ten odruch paluszek, mu chodzi na tym na smartfonie, bo ma początki choroby Parkinsona.
Panie doktorze, co tutaj się mieściło w tym miejscu?
Za komuny tutaj, proszę Państwa, było kino, które nazywało się Młoda Gwardia. Tu gdzie jest ta Rossmann księgarnia, tu było kino Młoda Gwardia. O, dawne dzieje, dawne dzieje. No wszystko się sypie, pospajane klamrami żelaznymi, szynami.
Czeka, aż się zawali, potem przyjdzie deweloper.
To jest ta stara Łódź, która już się sypie właśnie. Od frontu, jak ładnie ta kamienica wygląda od frontu, no.
To jest taki styl recesja się nazywa.
Aha, to jest...
Typowo łódzki styl budowlany.
Aha, to czy...
Recesja.
No a tu są, no widzimy tu po drugiej stronie ulicy, no budowle, prawda, no w pięknym, pięknym stylu, piękna, piękna secesja. Widzimy, każde piętro jest inne, zobaczmy, każde piętro ma inne okna, no i to jest takie charakterystyczne właśnie dla tej secesji. Każde piętro ma inny kształt okien. Widzimy te duże okna balkonowe, to samo, też zupełnie inne kształty, wykurz jaki piękny. Proszę Państwa, to jest zabytek, to jest zabytek. Ale tutaj z tyłu też mamy ciekawy zabytek, chociaż nie ma go w żadnych katalogach zabytków i ludzie nie wiedzą, że to jest historyczny obiekt, proszę Państwa. To właśnie za plecami kino Młoda Gwardia było, a kino Młoda Gwardia słynęło jeszcze z jednej bardzo ciekawej rzeczy, bo za komuny w latach 70., proszę Państwa, tutaj właśnie w tym przybytku spotykali się kochający inaczej. I dlatego młodzi ludzie, którzy przychodzili do kina i nieraz fajny film był, no to przychodzili całą większą grupą, no bo nie daj Boże tam było zejść, to byli zaczepiani po prostu przez różnych panów takich dziwnych. No jakieś tam sygnały, z tego co wiem, mieli rozpoznawcze, że na przykład jak ktoś miał kurtkę i miał gdzieś tu dziurkę, to tak palec wystawiał przez tą dziurkę. No to o takich słyszałem rzeczach, a wiem o tym, bo to wiem, bo mi koledzy opowiadali, tam na Chojnach to były różne takie chuligańskie bandy po prostu, watachy i oni od czasu do czasu robili tutaj wyprawę pod Młodą Gwardię, właśnie wysyłali jakiegoś młodego takiego chłopczyka ładnego na wabia, a jak ci panowie tam go zaczepiali, no to wtedy takie byki wychodziły, co naszego brata tutaj i się zaczynało. Także tutaj, no ja nie wiem, czy to tablica pamiątkowa powinna jakaś może być, czy coś, no bo to jakby poszło w cały świat, no to właśnie tutaj w takich przybytkach właśnie w 70. latach za komuny właśnie spotykali się ludzie, którzy dzisiaj by chcieli do szkół wchodzić i nas nauczać.
Myślę, że to co najmniej obiekt klasy UNESCO jest tutaj. Może Unia Europejska dofinansuje rewitalizację tego obiektu, a może któryś z postępowych Europy osłów otworzy tu biuro oselskie.
No jeszcze były takie przybytki tam w Parku Poniatowskiego, na krańcówce tramwajowej na Konstytucyjnej, takie, no ci bardziej tacy eleganccy, no to gdzieś tam jakaś honoratka, prawda, i tak dalej. Natomiast no No tak to było, milicja goniła, bezpieka goniła, nawet teczki zakładała słynna, jak to ta akcja była, Hiacynt.
Hiacynt, tak, tak. Do dzisiaj chyba nieujawnione te rzeczy są.
Także ktoś je ma i prawdopodobnie być może te materiały są w rękach jakichś tam, nie wiem, ludzi czy jakichś tam służb i mogą służyć do szantażowania.
No tak, kompromaty tak zwane służb.
Tak, tak, tak.
No dlatego się ich nie ujawnia. Kiedyś panowie ci trochę inaczej załatwiający sprawy seksualne spotykali się po WC-tach, a dzisiaj spotykają się po parlamentach unijnych, państwowych.
No i to jest piękna ilustracja. No Amerykanie mają ten swój mit, prawda, od pucy buta do milionera, nie?
Aha.
Jak państwo widzicie, to nie jest żadna propaganda, po prostu każdy łodziak, no 60-letni, bo tyle akurat mam lat, każdy łodziak w tym wieku po prostu wie, co było pod kinem Młoda Gwardia, co tutaj się działo i wie, dlaczego tutaj się nie przychodziło samemu wieczorem i tak dalej. No każdy to łodziak wie, to jest historia, proszę państwa. A jeżeli ktoś by narobi wrzasku, że nie wolno o tym mówić, co to znaczy nie wolno mówić? Co to znaczy nie wolno mówić?
Oj, ja myślę, że tu tablica będzie niedługo. To naprawdę jest tylko kwestia reprezentacji odpowiedniej we władzach miejskich czy państwowych.
No to znaczy ja wiem, no myśmy powiedzieli, co tutaj było, a co oni z tym zrobią, no to ja już ja nie wiem, to już jest ich sprawa, no. Jeżeli dbają o swoje dziedzictwo jakieś tam, no to powinni to jakoś upamiętnić, nie?
Jasne. No bo walka klas się zaostrza.
Chyba że się wstydzą swojego dziedzictwa.
Aha. No walka klas zaostrza się wraz z postępami rewolucji. Mamy do czynienia z rewolucją na tle seksualnym, także te grupy narodowe, grupy erotyczne, które teraz będą chyba narodowościami, mniejszościami, no też stworzą swoją mitologię.
No, każda grupa jakaś potrzebuje jakiejś tam swojej, tam jakiegoś mitu założycielskiego, no, to jest normalne, to jest normalne.
No cóż, Palmowa Niedziela i tłumy obywateli, że tak powiem, kroczą w kierunku łódzkiej manufaktury, czyli świątyni zakupów.
No, w XVIII wieku niejaki Jean-Marie Arouet, zwany Wolterem, nazywał giełdę świątynią handlu. No to dla niektórych ludzi taka galeria, czy taka manufaktura, czy tam co innego, to jest taka współczesna świątynia, gdzie z całymi rodzinami idą i celebrują, idą sobie rano, tak, wychodzą wieczorem, tam sobie obiadek zjedzą, prawda?
Oglądają, podziwiają, przymierzają. Godzina pójdą.
I taka nowoczesna taka świecka religia handlowa powstała właśnie, tak. No tak ludzie niektórzy żyją, no. Ale to jest bardzo ciekawe, że jak mu tam coś gdzieś już stuka jakaś koścista łapka do okna, to wtedy nagle się bardzo pobożny robi.
No tak, tak.
Jeden z drugim, nie? A rodzina potem na przykład, jeżeli taki człowiek nie zdąży tam sobie pozałatwiać osobiście różnych spraw, to rodzina przylatuje gdzieś tam do księdza na plebanię, no i oczywiście domaga się pogrzebu religijnego, no a jeżeli ksiądz odmawia, no to wtedy jest awantura, wtedy się w prasie się pisze, tak, że odmówił, jak on mógł i tak dalej.
No w prasie się pisze wtedy, że odmówił, wziął.
Proszę państwa, no
Ale jeżeli ten człowiek sobie nie życzył, no bo może nie chciał, żeby mu kadzidłem machać.
no nie, proszę państwa, był taki przykład, ja mogę powiedzieć o takim przykładzie. To było w Lutomiersku lat temu, bo ja wiem, że 30. Tam proboszczem był świętej pamięci ksiądz Józef Caruk. Ja pamiętam, wtedy siedziałem tam u niego w kancelarii, sobie gadaliśmy i przyszła rodzina zamówić pogrzeb. No i sobie zażyczyli, żeby była trumna w kościele wystawiona, otwarta i w ogóle i tak dalej. No ksiądz Caruk taki zdziwiony mówi, no ale zaraz, mówi, no przecież ten człowiek to on chodził na inne procesje, bo to jakiś komunista znany był i tam ze sztandarami chodził, prawda, gdzieś, nie? No i no a rodzina, no tak, ale no i no zaraz, no ale jak on by tam nagle w tej trumnie mi się ocknął, to on by jeszcze mnie zbluzgał tam. <laughs> No, ale to właśnie ludzie mają takie fixum dyrtum, prawda, nie?
No jeszcze to są chyba pozostałości tego wychowania, że tam dwa razy do roku trzeba było do tego kościółka pójść. Czy się nosiło czerwoną legitymację, czy Lenina w sercu.
No to znaczy, to jest cały czas funkcjonuje, co ludzie powiedzą, ale takie miejsce na przykład było słynny klasztor w Łagiewnikach pod Łodzią tutaj, no kiedyś to teraz już jest Łódź, a kiedyś było pod Łodzią, to tam moja chrzestna mnie zabrała, miałem tam może z 5 czy 6 lat do tych Łagiewnik i mi pokazała, tam stał taki długi sznur samochodów, no syrenki przeważnie wtedy w Polsce, tak, syrenki, bo tam rzadko się trafiała tam jakaś Warszawa, przeważnie syrenki. I mówi, o, a ten to jest mój dyrektor. To jest mój dyrektor, bo to tu wiadomo, że dyrektor był tam komunista i tak dalej. Te wszystkie komuchy do Łagiewnik jeździły, bo to na uboczu, w lesie, prawda, tam chrzcili dzieci, tam do komunii posyłali, tak?
Bo to na uboczu i w lesie.
No to takie Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek. Wicie, rozumicie, twarze, nie?